Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie znowu o perfumach. Mam dzisiaj dla Was pięć propozycji perfum na lato. Słuchajcie, jakiś czas temu zrobiłam o, film o takich nienudnych świeżakach. Wiem, że film się bar- bardzo Wam spodobał, bo ma bardzo dużo wyświetleń. Także tamte świeżaki również jako perfumy na lato jak najbardziej. Ostatnio też zrobiłam pięć perfum z nutami soli, także te perfumy również kojarzą mi się bardzo z okresem letnim. A dzisiaj mam pięć kolejnych flakonów, które nie, <laughs> nie można zaliczyć do żadnej z tamtych kategorii. Natomiast dla mnie są to jak najbardziej perfumy na lato. I mam tutaj raczej takie perfumy słodsze, trochę owocowe, ale głównie słodkie. Także tamte były świeże, były też słone, a dzisiaj pora na słodkie. Także jeżeli słodkie perfumy na lato to jest coś, o czym chcecie dzisiaj posłuchać, to oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej. No i zacznę od perfum, które niezmiennie kojarzą mi się z okresem letnim, a które są w mojej kolekcji już od dłuższego czasu. Mam tu na myśli kilka lat, nie jestem w stanie powiedzieć ile. Natomiast jest to na pewno mój drugi flakon i jest to oczywiście Dolce Gabbana L'Impératrice numer trzy. Perfumy znane chyba już od dawna i myślę, że też wiele z Was o nich słyszało, czy to na YouTubie, czy w ogóle z życia, dlatego że to są perfumy naprawdę bardzo, bardzo popularne. Kiedy ja je kupiłam po raz pierwszy, to było, nie wiem, może z, z dziesięć lat temu. Kupiłam je rzeczywiście na Duty Free, wtedy jeszcze w ogóle nie oglądałam nawet YouTube'a. I kupiłam je dlatego, że po prostu one mi się bardzo podobały. To był taki zapach, który mi się naprawdę bardzo, bardzo podobał. Później przez jakiś czas o nie zapomniałam, znowu do nich wróciłam i yy, zaraziłam nimi. A nie, to jest mój trzeci flakon w takim razie. Tak, to jest zdecydowanie mój trzeci flakon. Później do nich wróciłam, zaraziłam nimi dwie swoje koleżanki, które wiem, że do dzisiaj używają tych perfum. Skończyłam ten drugi flakon i jakiś czas temu kupiłam <laughs> znowuż trzeci, dlatego że po prostu dla mnie ten zapach jest bardzo, bardzo przyjemny. Jest to zapach przede wszystkim owocowy, owocowo-świeży, tak bym go określiła. Ja tutaj rzeczywiście czuję y, arbuza, czy też jakieś inne melony, ale dla mnie to jest zaskakujące, dlatego że ja generalnie nie lubię zapachów ani arbuza, ani żadnych innych melonów. Arbuz to też melon. Y, moim zdaniem one nie pachną ładnie. Dla mnie arbuz sam w sobie to pachnie czymś takim sfermentowanym, a już w ogóle te y, wszystkie sztuczne zapachy arbuza dodawane do jakichś tam kosmetyków. Ostatnio nawet miałam jakąś maskę do włosów chyba z Garniera właśnie o zapachu arbuza i ona okropnie śmierdziała właśnie jakimś takim sfermentowanym kompotem. Dla mnie to nie są zapachy przyjemne, a tutaj ten zapach rzeczywiście jest słodki, przyjemny, soczysty, bo oprócz arbuza tutaj wiem, że są jeszcze na pewno jakieś truskawki. Nie wiem, czy to jest jakiś rabarbar, czy coś w tym stylu, ale ten zapach jest zdecydowanie owocowo-słodki, ale też i świeży. On jest taki, to nie jest taka słodycz jakaś ciężka, ulepna, tylko to jest taka słodycz właśnie takich letnich owoców, właśnie takich wodnistych letnich owoców typu truskawki, arbuzy, może też rabarbar, nie wiem, czy rabarbar jest owocem.
Ale wszystko to jest takie wodniste, słodkie, ale takie właśnie wodniste, znowu się powtórzę. Przez co jest takie właśnie lekkie. Zapach jest świeży, mi się kojarzy raczej z młodą kobietą na zakupach w jakimś centrum handlowym. Nie wiem, tak mi się to zawsze kojarzyło. I to jest też taki zapach, który chociaż mi się kojarzy z młodą kobietą, ale moim zdaniem zapach ponadczasowy, bo gdyby moja trzynastoletnia córka poprosiła mnie o jakieś perfumy, to byłyby to pewnie jedne z pierwszych, które bym jej zaproponowała. I tak samo, gdybym miała je podarować mojej babci, to też myślę, że to jest taki zapach, który będzie dobry dla każdego wieku. Czy on jest dobry na, całą, na cały rok? Myślę, że tak. No tutaj nie, nie trzeba się tam wpisywać w żadne ramy, ale mi ten zapach niezmiennie kojarzy się z latem, chociaż i ja poprzednio nosiłam go przez cały rok i wiem, że jedna z moich koleżanek, która się po prostu rozkochała w tym zapachu, też go nosi przez cały rok. Dla mnie on się bardzo kojarzy z latem. Trwałość moim zdaniem jest całkiem dobra. Ja słyszałam takie opinie, że ludzie właśnie narzekali na trwałość tych perfum. No to jest zapach świeży, ja tutaj nie mówię, że on trwa, nie wiem, dziesięć dwanaście godzin, czy tam w ogóle dwa albo trzy dni. Ale ja te pięć sześć godzin go na sobie wyczuwam i nakładam go dosyć obficie, muszę powiedzieć, i przez te pięć sześć godzin go na sobie wyczuwam. Także moim zdaniem to nie jest jakaś tam tragedia. Warto polować na jakieś tam promocje, bo ja wiem, że on potrafi być w jakichś tam Sephorach czy tego typu sklepach w bardzo wysokiej cenie, natomiast myślę, że więcej niż te sto do stu dwudziestu złotych on nie powinien kosztować, czy te między dwadzieścia a dwadzieścia pięć funtów. Tak, tak mi się wydaje, że w takiej cenie można go znaleźć i w takiej cenie warto kupić. Jak widzicie, ja mi dobrze idzie, ja mam, ja mam w ogóle w planie wykończyć ten flakon w tym roku, tego sezonu i myślę, że to jest jak najbardziej możliwe, dlatego że mówię, ja go nakładam na siebie obficie i wtedy zobaczymy. Jeśli wrócę, to na pewno za jakiś, za jakiś tam czas, dlatego że jest tyle innych zapachów, które ja odkrywam, że ciężko będzie mi się zdecydować, do jakiego tam flakonu konkretnie wrócić, ale tak jak mówię, to jest już mój na sto procent trzeci flakon, więc to musi być miłość. L'Impératrice numer trzy Dolce Gabbana. I kolejny zapach mojej kolekcji, który mi się niezmiennie kojarzy la- z latem, to jest Salvador Dali Laguna. Słuchajcie, to jest zapach, który dla mnie przynajmniej ma swoją historię, dlatego że ja jeszcze jako, nie chcę powiedzieć, że nastolatka, ale na pewno młoda kobieta, mówię tutaj dwadzieścia dwadzieścia dwa lata, ja ten zapach kiedyś wąchałam w perfumerii, on mi się bardzo, bardzo podobał, ale on był dla mnie wtedy nieosiągalny, dlatego że były to perfumy bardzo drogie, a ja byłam, jak to się mówi, na dorobku, <laughs> więc no po prostu nie było mnie na nie stać. Później ja o nich zapomniałam, mówiąc szczerze. I kilka lat temu mąż mi zrobił niesamowitą niespodziankę i kupił mi te perfumy na gwiazdkę. Nie wiem, jak on o tym pamiętał, gdzie on to znalazł, ale kupił. I y, kupił mi chyba flankera, bo wiem, że Laguna miała flankera, coś tam Ma-, Maladives czy coś takiego. I w każdym bądź razie to opakowanie nie było takie matowe, zielone, tylko było takie błyszczące. Zapach był bardzo, bardzo podobny, ale tak mi się wydaje, że to był flanker. To było, tak jak mówię, kilka lat temu. Ja tamte perfumy zużyłam i kupiłam sobie kolejny flakon, dlatego że po prostu bardzo, ale to bardzo mi się ten zapach podoba. Słuchajcie, Salvador Dali mi się wydaje, że to jest taki dom perfumowy dosyć niedoceniany i jak gdyby mało się o nim mówi i nie do końca wiem dlaczego, dlatego że te perfumy są stosunkowo już w tej chwili niedrogie, dosyć łatwo dostępne, jest ich dużo i nie wiem, dlaczego tak mało się o nich mówi na YouTube. Opakowania wszystkie są bardzo charakterystyczne, tutaj mamy ten charakterystyczne usta i nos, ale ogólnie wszystkie te opakowania, jeśli chodzi o Salvadora Dali, są bardzo charakterystyczne. No i te zapachy mi się wydaje, że też. Ja mam w swojej kolekcji dwa zapachy od Salvador Dali. No właśnie ten drugi też właściwie byłby na lato dobry, ale to może przy jakiejś innej okazji. I moim zdaniem one są dosyć charakterystyczne. To nie są takie zapachy jakiejś tam wysokiej klasy, wysokiej jakości i one wszystkie pachną tak dosyć syntetycznie, bym powiedziała. Ale mi się wydaje, że o to w tym wszystkim chodzi, że to jest, to są takie lata dziewięćdziesiąte, gdzie w modzie był plastik i tandeta. <laughs> I trochę te perfumy takie są. Ja nie chcę powiedzieć, że one są tandetne w żadnym stopniu, ale ten zapach jest taki y, przypominający mi trochę takie, wiecie, y, te gumki pachnące do mazania z Chin, jakieś tam pachnące długopisy, tego typu rzeczy. Taki po prostu syntetyczny zapach, jakiś owocowy. Ja tutaj wyczuwam winogrona. Ja tutaj wyczuwam po prostu jakieś cukierki, landrynki. Ogólnie jest to dla mnie takie trochę y, trudne do sprecyzowania, bo właśnie to jest takie przemieszanie różnych takich właśnie owoców, jakichś cukierków i tak dalej, że ciężko jest wyłonić z tego jakąś konkretną jedną nutę. Troszkę jest alkoholowy na początku, ale przede wszystkim to jest taki zapach cukierkowo-słodki, ale on nie jest ciężko ulepny, on jest wciąż, dla, dlatego tak jak mówię, to jest wciąż dla mnie zapach na lato, bo on ma w sobie tą taką lekkość i dla mnie to jest taki zapach bardzo optymistyczny. Ja po prostu trzymam ten zapach na specjalne okazje, ale nie chodzi mi o to, że jakieś tam specjalne wyjścia czy coś, ale kiedy idziemy na jakiś spacer, jedziemy na jakąś wycieczkę, czy nie wiem, robimy coś takiego fajnego w weekend, to wówczas lubię używać właśnie tych perfum, bo one mi się jakoś tak kojarzą z czymś takim wesołym, beztroskim, po prostu przypominają jakieś miłe chwile, nie wiem, i dla mnie one są takie bardzo właśnie optymistyczne. Wywołują uśmiech na twarzy, o tak. Ale jest to rzeczywiście zapach trochę syntetyczny, taki y, trudny do sprecyzowania, landrynkowo-długopisowy.
Na pewno pamiętacie te pachnące, znaczy nadal one są, ale teraz to już się nie, nie bawię, nie interesuję takimi rzeczami. Ale pamiętam, że kiedyś taki pachnące długopisy to był taki luksus, tak się miało kogoś za granicą, to, to jeszcze mówię, że w latach osiemdziesiątych jak się miało kogoś za granicą, to miało się to szczęście, że ktoś tam przysyłał takie pachnące długopisy. A potem rynek zalał właśnie to już w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, jak rynek zalał ta cała chińszczyzna właśnie tych pachnących gumek, długopisów, flamastrów i tak dalej, to, to właśnie tak mniej więcej pachnie, tak trochę grapefruit, yy, winogronowo, słodko-cukierkowo. Dla mnie zapach fajny, mi się wydaje, że godny przetestowania, szczególnie, że to są zapachy niedrogie. Dajcie znać, czy znacie się z Salvadorem Dali, yy, z malarzem jako takim też. <laughs> Ale jeśli chodzi o perfumy, yy, czy macie jakichś tam ulubieńców? Ja bardzo bym chciała jeszcze do swojej kolekcji dołączyć ten Sunset in Can- Cadaqués, chyba tak, taka czerwono-pomarańczowa okrągła butelka, który ma tam być dobrym odpowiednikiem dla Hermesa, dla wody cudów Hermesa. Nie wiem, może jeszcze jakieś inne. Chętnie bym poszerzyła po prostu swoją kolekcję perfum Salvadora Dali, bo raz, że sama postać jest dla mnie wyjątkowa, to jeszcze te perfumy również jakoś, nie wiem, dają mi taki właśnie pozytywny vibe. Kolejne perfumy, które nabyłam chyba jesienią albo zimą i od razu stwierdziłam, że to, to będą moje perfumy na lato i rzeczywiście tak jest. I to jest Burberry Brit, ale w wersji wody toaletowej. Słuchajcie, ja trochę te perfumy kupiłam przez pomyłkę, dlatego że ja się dużo naczytałam o Burberry Brit, że to jest taki migdałowo-waniliowy, ciepły, słodki zapach, ale czytałam y, chyba recenzję wody perfumowanej, a potem przez pomyłkę kupiłam wodę toaletową. Kupiłam w ogóle na Vinted czy na Depop od kogoś tak w ogóle. Także w bardzo dobrej cenie, zresztą te perfumy nie są jakieś tam bardzo drogie, więc no ale i tak zrobiłam dobrego deala, jak to się mówi. W każdym razie mam tutaj wersję toaletową i pomimo, że nadal nie wiem, jak pachnie ta woda perfumowana, to bardzo się cieszę, że mam tą wodę toaletową, bo dla mnie to jest zapach idealny wręcz na lato. Słuchajcie, to jest również taki zapach trochę cukierkowy jak dla mnie. I ja tutaj rzeczywiście czuję migdały, czuję tutaj wanilię, ale to wszystko jest może nawet jakieś takie nuty kokosowe, coś w tym stylu, troszkę takie tropikalne, może to, nie wiem, czy to, ja nie, nie, w ogóle nie opisuję Wam tego, y, tych nut zapachowych, tak jak one są pokazane we Fragrantice, bo ja po prostu y, mówię Wam tylko to, co ja sama tutaj wyczuwam. Więc zdecydowanie czuję tutaj wanilę, migdały, może nawet jakiś kokos, czy monoi, czy coś w tym stylu. I też jakieś takie delikatne nuty kwiatowe. I to wszystko jest takie słodko, ciepło, cukierkowe, ale przy tym bardzo świeże, dlatego mi się bardzo one kojarzą jako właśnie perfumy na lato.
Trochę mi to też pachnie jak pina colada, ale troszkę bardziej słodko. Nie wiem, czy tu są jakieś nuty ananasa, ale może jest właśnie ten kokos i te migdały, może to razem powoduje, że one są takie bardzo, troszeczkę jak tropikalne drinki, troszeczkę jak takie też trochę cukierkowo, ale wszystko jest takie bardzo właśnie y, słodkie, ale nie ciężkie, jest taka słodycz typowo na lato, która nie jest taka oblepiająca, słodka, tylko właśnie taka bardziej wesoła i beztroska. Y, moim zdaniem perfumy, pomimo że to jest woda toaletowa, to one się bardzo fajnie utrzymują na, na, na skórze czy na ubraniach. Ja w każdym razie wyczuwam je na sobie przez większość dnia. Nie chcę tutaj rzucać w jakieś tam godziny, ale przez większość dnia je na, na sobie czuję, a na ubraniach nawet i na drugi dzień. Także moim zdaniem parametry są bardzo dobre, biorąc pod uwagę, że to nadal jest woda toaletowa. Również zapach taki trochę też może yy, cytrusowy w otwarciu, ale potem tak łagodnieje i robi się taki bardziej kremowo-kokosowo-migdałowy. Świetne perfumy moim zdaniem na lato, znowu mówię, takie wesołe, orzeźwiające, jak takie właśnie słodkie, tropikalne jakieś drinki. Bardzo fajny zapach. Nadal bym chciała wiedzieć, jak pachnie woda perfumowana i czy to by był jakiś taki kolejny, nie wiem, czy warto mieć wodę perfumowaną, jak już się ma wodę toaletową. Dajcie znać, jeżeli znacie obydwa zapachy. Natomiast tak jak mówię, no dla mnie idealny zapach na lato. Podejrzewam, że ta woda perfumowana to bardziej taki jesienno-zimowy zapach. Ale jeżeli lubicie wodę perfumowaną właśnie, ale jest dla Was na lato za ciężka, to zapoznajcie się z tą wodą toaletową, bo moim zdaniem to jest świetny, świetne, słodkie, ciepłe perfumy właśnie na lato. Kolejne słodkie perfumy na lato to Just Cavalli od Cavalli, od Roberto Cavalli. Słuchajcie, też kupiłam te perfumy jako używane, dlatego mam je bez zatyczki, bez korka. Natomiast one były praktycznie pełne, a ja jestem tutaj, także używam je oszczędnie, dlatego że perfumy są dosyć mocne, dosyć takie gęste i moim zdaniem dobre na letnie wieczory. Nie wiem, czy na letni upalny dzień, bo tamte wszystkie, które Wam pokazałam, nawet na letni upalny dzień byłyby dobre. Ale te zdecydowanie albo na chłodniejszy letni dzień, albo na letni wieczór, bo mam wrażenie, że one na wielkie upały to mogłyby zmęczyć. Słuchajcie, co to jest za zapach. Tutaj z tego, co pamiętam, na Fragrantice są wyszczególnione tylko trzy nuty zapachowe i nie wiem, czy, czy tak po prostu producent podaje, czy rzeczywiście te trzy nuty tutaj są. I wiem, że tutaj między innymi jest Monoi. I to jest jeden z powodów, dla którego ja się zdecydowałam na zakup tych perfum, dlatego że ja bardzo lubię zapach Monoi. Kiedyś miałam w ogóle perfumy od Yves Rocher, właśnie Monoi, w takim bardzo niepozornym opakowaniu. Nie pamiętam, czy Monoi to był pełny pełna nazwa tych perfum, czy może wanil, wanila Monoi, czy coś w tym stylu. W każdym razie zapach był bardzo mocno waniliowy i bardzo właśnie taki mocno monoi, czyli monoi to jest, to są kwiaty tiare zatopione w oleju kokosowym, to znaczy to jest macerat, tak w ogóle, tak w ogóle monoi to jest macerat kwiatów tiare w oleju kokosowym, także monoi pachnie trochę kwiatowo, a trochę kokosowo, przy czym sam kwiaty, same kwiaty tiare mają już taki zapach bardzo mocno tropikalny i bardzo ciepło-słodki, także jak one są jeszcze zatopione w tym oleju kokosowym, to mamy właśnie te takie tropikalne podtony tutaj. I ja zdecydowanie to czuję właśnie w tych perfumach, chociaż te perfumy z Yves Rocher, one były bardziej takie waniliowo-kokosowo właśnie monoi, a tutaj ja czuję, nie czuję tutaj kokosa, czuję za to to właśnie ten kwiat tiare i czuję wanilę, chociaż jej tutaj w składzie podanej nie ma. Chociaż nie wiem, co innego mogłoby pachnieć tak słodko i ciepło, bo właśnie tutaj ten zapach jest taki słodko-ciepły, który przywodzi mi na myśl wanilię, ale jak gdyby w składzie jej podanej nie ma, więc nie wiem, czy nie ma jej podanej, czy po prostu mój nos mi płata psikusa. Myślę, że jeżeli lubicie w ogóle monoi, tiare i tego typu vibe, właśnie, właśnie takiej, wiecie, pina colady, to myślę, że to jest pozycja, z którą warto się zapoznać, bo to są perfumy właśnie takie tropikalno-słodko-ciepłe, dosyć gęste i dosyć ciężkie, mimo że nadal uważam, że to, to jest zapach zdecydowanie na lato, jakoś on mi się gryzie z noszeniem go jesienią i zimą, bo typowo dla mnie to są takie zapachy tropikalno-letnie, to jednak jest to zapach dosyć ciężki, dlatego mówię, moim zdaniem idealny na letni wieczór, yy, czy też na chłodniejsze, może takie letnie dni. Ale zapach jest przepiękny, jest bardzo długotrwały, moim zdaniem też utrzymuje się na mnie przez większość dnia, ja go w każdym razie na sobie czuję przez większość dnia, także o bardzo dobrych parametrach. No i też sam, same zapachy Roberto Cavalli moim zdaniem są niedrogie, także warto się w nie zaopatrzyć, bo też tam niektóre odchodzą z rynku. Wiem, że ten mój ulubiony Nero Assoluto ponoć jest wycofywany, także bardzo się cieszę, że mam flaszkę i nie wiem, chętnie bym się zaopatrzyła jeszcze w jakieś tam inne zapachy od Cavalli, ale na razie te dwa, które mam, darzę ogromną miłością i ten również. Naprawdę piękny zapach, jeżeli nie znacie, to koniecznie się poznajcie, jeżeli lubicie właśnie te klimaty takich zapachów tropikalnych, a szukacie czegoś niedrogiego, to Just Cavalli być może spełni Wasze oczekiwania. No i ostatnia już piąta butelka, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to jest yy, nowość w mojej kolekcji i to jest taki zakup zupełnie yy, pod wpływem chwili, muszę powiedzieć, nieprzemyślany, ale jakże trafiony.
I mówię tutaj o firma Zadig and Voltaire, Girls Can Say Anything. Tak to się, tak to wygląda, tak to się nazywa. Słuchajcie, o firmie Zadig and Voltaire ja słyszałam na YouTubie zagranicznym, to jest w ogóle marka niszowa i tam chyba Just Her jest taki, są takie perfumy, o których się najwięcej mówi, ale o tej serii Girls Can Say Anything też, dlatego że to są trzy. Chyba pierwszy to jest Girls Can Do Anything, potem Girls Can Say Anything i jeszcze jest jakiś trzeci, teraz nie pamiętam, ale to jest też taka jakaś tam inna seria. W każdym bądź razie słyszałam o marce Zadig and Voltaire, tak jak mówię, na YouTubie zagranicznym, ale to były perfumy, znaczy są dalej perfumy stosunkowo drogie, jakoś tak mało się też mówiło na polskim YouTubie, nie, nie można było nigdzie znaleźć próbek, tak więc yy, słuchałam, ale jak gdyby, jak to się mówi, jednym uchem, a drugim wypuszczałam. I nagle po prostu na Feel Unique, czy na Look Fanta, na Feel Unique chyba. Chyba na Feel Unique. One były po prostu w jakiejś super przecenie, tam z siedemdziesięciu iluś przecenione na dwadzieścia. I stwierdziłam, że biorę. To jest sto mililitrów, pełne opakowanie, yy, nie, przepraszam, dziewięćdziesiąt mililitrów. Także jak za taką cenę stwierdziłam, że wezmę, zaryzykuję. Oczywiście przeczytałam sobie szybciutko nuty na Fragrantice, co mi oczywiście znowu nic nie powiedziało, bo jakoś nie potrafię sobie wyobrazić tego zapachu na podstawie tych nut. I muszę Wam powiedzieć, że jak do mnie przyszły te perfumy i pierwsze co je otworzyłam, to y, oczywiście psiknęłam, powąchałam i stwierdziłam, o Boże, <laughs> bo pachniało mi to jakimś plastikiem, jakimiś sztucznymi malinami i bardzo, ale to bardzo mi się ten zapach nie podoba, jakąś zjełczałą pomadką. Bardzo mi się ten zapach nie podobał. I nie wiem, czy też Wam się coś takiego zdarza, że nie wiem, czy w transporcie te perfumy się jakoś wstrząsają, mieszają, nie wiem, są narażone na zmianę temperatur i tuż po otrzymaniu takiej przesyłki, jak otwieramy te perfumy i je wąchamy, to one zupełnie inaczej pachną niż załóżmy ten dzień czy dwa dni później. I to nie o to chodzi, że ja je inaczej odbieram, po prostu autentycznie ten zapach jest inny. Więc ja nie wiem, czy one, mówię, się jakoś wstrząsają i nie wiadomo, co się z nimi dzieje podczas tego transportu, czy też jakoś na, nie wiem, nos płata psikusa, bo po dwóch dniach, jak do nich wróciłam, to one mi pachniały zupełnie inaczej i pachniały mi po prostu przepięknie. Na dzień dzisiejszy jestem w tym zapachu absolutnie zakochana. Znowu jest to zapach jeden z tych takich bardziej ciężkich, bardziej słodkich, mimo to nadal uważam, że jest to zapach na lato. Zapach jest zdecydowanie pudrowy, bo tutaj jest w składzie irys i to już się nauczyłam, że jak jest w składzie irys, to właśnie jest ta pudrowość. I to jest przynajmniej dla mnie takie trochę niebezpieczne, bo czasami jest to taki puder, który ja lubię, a czasami mi to za bardzo idzie w stronę takiej właśnie starej, zjełczałej pomadki. Tutaj jest to dla mnie raczej taki puder, który ja lubię, taka zasypka, to nie jest taka zasypka dla dzieci, to jest raczej taki puder do ciała, ale nie dla dzieci.
Do tego wszystkiego jest dodany, nie wiem, czy gardenia, czy bergamotka, w każdym razie jakieś takie świeże, bardziej cytrusowe kwiaty, które powodują, że ten puder robi się taki bardzo, bardzo lekki. Wydaje mi się, że jest tutaj też róża. I jest tutaj też jeszcze coś takiego yy, kwaśno-ostrego. Nie wiem, czy to te cytrusy, czy to jest dalej właśnie ta bergamotka, ale pomimo, że zapach jest słodki, pudrowy i dosyć ciężki, to dodane do niego są te właśnie bergamotka, gardenia, nie wiem, jakieś takie kwaśne, świeże kwiaty, które powodują, że całość jest po prostu lekka, świeża, nadal pudrowa. Wiem, że to jest wszystko zaprzeczeniem, co mówię do, mówiłam do tej pory, ale zapach jest jednocześnie ciężki i słodki i jednocześnie lekki i świeży. I taki, nie wiem, zapach moim zdaniem przeciwieństw. Przepiękny zapach na lato. Moim zdaniem raczej, chociaż zapach bardzo kobiecy, o tak powiem. Nie wiem, czy w jakimś konkretnym wieku, ale na pewno zapach bardzo kobiecy. Także jeżeli gdzieś traficie na próbki, czy w ogóle w sklepie spotkacie flakon, to polecam testy, bo naprawdę zapach jest przepiękny i mówię, dla mnie bardzo duże zaskoczenie. Najpierw myślałam, że rozczarowanie, a potem było bardzo przyjemne zaskoczenie, bo no taka miłość. I to było na tyle, całe pięć flakonów na lato. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny. Zna- dajcie znać, czy któreś z tych zapachów znacie i czy może też lubicie, a może wręcz przeciwnie, może wręcz nienawidzicie, nienawidzicie. Także, także też napiszcie. Ja Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do komentarzy, do polubienia filmów. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnego filmu. Cześć!